Yo! Witam w kolejnym odcinku z serii FarmCraft. Dzisiaj zajmiemy się tym polem za moim domem i właśnie pochodziłem trochę po mieście i udało mi się dowiedzieć, do kogo ono należy. I należy właśnie ono do pewnej pani, e, pani Polowskiej. Właśnie ona jest właścicielką tego pola, bo kupiła je dla swojego wnuczka, ale on nie chciał, bo on postanowił zostać właśnie obywatelem miasta i nie chciał mieszkać na wsi, więc po prostu stoi i nic na nim nie ma. No i właśnie ta pani mieszka bardzo niedaleko mojego domu, więc no, mm, możemy nawet się tam teraz wybrać od razu, nawet nie trzeba brać żadnego pojazdu i spytamy się, czy można będzie je właśnie odkupić. Dobra, więc wyjdźmy sobie stąd. Okej, i ona mieszka we wsi Farmerowice Górne. To jest tutaj tuż obok, już nawet widać znak. Zaraz zobaczycie jej domek. Więc dobra, ruszajmy. O, witamy w Farmerowicach Górnych. Dobra. No, bardzo niedaleko naprawdę. Okej. I teraz wbijamy tutaj na górkę. O, i już widać domek. Dobra. Bardzo szybko. Taki fajny spacerek. Okej. No i zobaczmy, co tutaj będzie. Dobra, więc to jest właśnie jej dom. Z tego co wiem oczywiście, więc może zapukajmy. Hmm, tylko kurde, chyba nikogo nie ma. No tak tutaj patrzę. Najwyraźniej nie ma jej na razie w domu. No dobra, ale na szczęście ma tutaj skrzynkę pocztową, więc myślę, że możemy napisać list. No i poczekamy może na odpowiedź. Więc dobra, ja szybko lecę tylko po coś do pisania i widzimy się za chwilę. Okej, wytrzasnąłem taką właśnie książeczkę i tutaj możemy zapisać list. Więc dobra, co piszemy? Mm, patrzcie, teraz będzie nauka pisania listu. Droga paniu Polowska. O, wykrzyknik. Dobra. Ym, I teraz tak. Czy pole za moim domem jest na sprzedaż? O, musi być ortografia. Ym, no, co jeszcze? Jeśli tak, to za ile? Dobra, i podpis. Rynio. Albo nie. Podpiszmy się jako nasza postać. Bogdan Trunek. Tak się właśnie pisze listy. O, patrzcie jak ładnie. To jest mój podpis.
Done. Dobra. Teraz wkładamy to. A no właśnie, za-, zapomniałem. Jeszcze trzeba podpisać o tak, żeby nie można było, wiecie, edytować. Mm, to tak, list do pani. O. No, tak się właśnie to pisze. List do pani. Wkładamy. Dobra. I teraz wróćmy sobie do domku. Coś tam, nie wiem, sobie poczekamy, porobimy. Mm, będzie tam cięcie i jeśli pani coś tam na przykład nam, nie wiem, odpisze albo przyjdzie porozmawiać, to wtedy się będziemy znowu widzieć. No dobra, witam was po przerwie. Ym, właśnie przyszedł listonosz i mamy list tutaj od pani Polowskiej do pana Trunka. Więc dobra, usiądźmy sobie, no i go sobie przeczytamy. Okej. Wow, trzy strony aż, dobra. Szanowny panie Trunek, na wstępie pragnę zaznaczyć, iż pana list jest niechlujnie zapisany, wygląda on bowiem jak tak zwany S M S. Aha, no ciekawe. Mniejsza o to, przejdźmy do rzeczy. Pole, o które pan się pytał, nie jest na sprzedaż, jednakże mogę je panu oddać za kilka przysług, które musiałby pan dla mnie zrobić. Uuu, dobra, ciekawe, to jest fajne. Za każdą przysługę otrzyma pan jeden kawałek pola, łącznie są cztery. Gdyby zgodził się pan na taką ofertę, proszę napisać. Aby nie tracić czasu, już teraz napiszę pierwszą przysługę, mianowicie musi pan udać się do lasu na południe od pańskiego domu w celu spotkania się z moim krewnym. Proszę, aby przyjął pan od niego magmową kulę oraz przyniósł ją do mnie. Gdy pan to zrobi, otrzyma pan jeden kawałek pola. Mam nadzieję, że przyjmie pan taką ofertę, pani Polowska. Dobra. Więc cóż, ona niby mówi, że mój list jest niechlujny, jak ona pewnie ma tam dwa razy więcej błędów niż w moim, ale nieważne. I kurde, ja zdecydowanie przyjmuję tą ofertę, kto by się nie zgodził. Nie muszę nic wydawać, tylko kurde, jakieś tam przysługi, to dobra, ja sobie to zrobię raz, dwa, trzy. Tylko tam miałem odpisać, więc na szybko tam coś tam, nie wiem, napiszmy, no, ym, dobra, fajny, fajny deal, bierę to, no i się trzeba podpisać, Trunek Bogdan. Teraz tak dla różnorodności się podpiszemy najpierw nazwisko, potem, potem imię. No, tutaj ja podpiszmy do Polowskiej. Dobra.
I to się tam zaraz jej da. Mm, I potem pójdziemy sobie do tego lasu, tylko właśnie zorientujmy się, gdzie on jest. Skoro północ jest przede mną, to południe jest tam. Okej, czyli gdzieś tam do tego lasu musimy iść. No dobra, to ja tylko szybko dam jeszcze ten list. To już wytnę. Dobra, witam z powrotem. Już dostarczyłem list i od razu ruszajmy sobie do tego lasu. Nie ma nic do stracenia. O, właśnie tutaj teraz jesteśmy na tym polu, które niedługo będzie nasze. Jeszcze w tym odcinku, bo też potem jak już zrobimy na szybko tą jedną przysługę, to jeszcze coś tam sobie zrobimy, jakieś takie większe pole i sobie pozasadzamy jakieś roślinki. Będziemy już takim mega profesjonalnym farmerem z dużym polem, więc no, tak ma być. Wow, kurde, trochę, trochę duży ten las. No ale dobra, jakoś znajdzie się chyba ten domek. No trochę nie było opisane, gdzie on dokładnie jest. Być może ta pani chciała nas właśnie dać do tego lasu, żebyśmy tam zabłądzili i się zgubili na amen, ale na, no mam nadzieję, że tak nie będzie. <laughs> Dobra, ym, a więc no, jesteśmy w lesie i gdzie to może być? Hmm, chodźmy tędy, kurde, strasznie, strasznie dużo tu drzew, no, czego ja bym się spodziewał po lesie. Okej, to jest jakieś takie jeziorko. Um, kurde. E, to raczej nie tu. Co to za miejsce? Okej, jest jakiś taki tunel. Gdzie on mnie doprowadzi? Wow, co się dzieje? To są jakieś jaskinie, kurde, jakiś, nie wiem, jakichś goblinów? Może jakichś trollów? Okej, tu mamy takie zejście w dół. Hmm, ciekawe. Mam wrażenie, że się zgubiłem. E, I w dodatku jest noc i zaraz jakieś wilki mnie zjedzą czy coś. E, no trochę strasznie. Dobra, u, tu mamy jezioro. Dobra, szukam dalej. Kurde, gdzie ja jestem? Ten las jest taki ogromny. Ja nie mogę, ale się zgubiłem. Jakieś grzyby takie w ogóle, co to jest? O, domek! Ha! Dobra, znaleźliśmy, jesteśmy na miejscu. To musi być ten, to może to jakaś chatka wiedźmy, która mnie teraz zabije, ale mam nadzieję, że tak nie jest. No, może tu jakaś baba Jaga mieszka, <laughs> ale dobra, wejdźmy do środka. Na wszelki wypadek tak się tu przyczaję. Dobra, otwieramy. Czekaj, bierę miecz. O, jest tam kto? O, witam. Y, to jest chyba ten krewny.
Taki trochę małomówny. No, dzień dobry. <laughs> Okej, więc to jest jego dom. O, i mamy tą, tą magmową kulę. Więc no, chyba mogę to wziąć. O, ale się świeci, kurde. No, yy, chyba on, nie wiem, mam nadzieję, że rozumie, że ja to tylko tam, no, że ja to właśnie dla pani tam, dla jego tam, nie wiem, kuzynki czy kogoś tam biorę. Yy, o, do widzenia. Yy, dziwny typ. Jakiś taki trochę, no, taki, taki nie małomówny i yy, <laughs> nieważne. Chodźmy stąd. O, on jest dziwny. O, wyjście z lasu. Dobra. Wreszcie mi się udało. Trochę tutaj musiałem połazić, ale tak, jesteśmy na miejscu. Dobra. Uff, okej, to była trochę straszna przygoda, ale na szczęście przeżyłem, więc no, to przynajmniej nam się udało. Dobra. No i cóż, idziemy tylko dać tą kulkę mm, właśnie naszej pani Polowskiej i pierwsza część odcinka będzie za nami, a potem lecimy z drugą, być może nawet ciekawszą, w której idziemy robić sobie gigapole. No, chociaż w sumie nie wiem, może ta będzie, ta była ciekawsza, bo wiecie, taka trochę przygoda, może jakaś taka mała, no niby jakieś niebezpieczeństwo było, ale no nieważne, nie wiem, zobaczymy, sami zobaczycie, jaka się wam będzie lepiej podobać. Dobra, więc ja tutaj idę. Okej, już mamy wszystko załatwione, te sprawy biznesowe zrobiłem na cięciu, bo one są trochę nudne. I patrzcie, mamy tutaj taką dużą część pola, tutaj mamy pokazane właśnie taką ścieżką, gdzie się kończy, więc patrzcie, kurde, ile tego jest. Normalnie tylko jedno, jedna przysługa jest zrobiona, a my już tyle pola mamy normalnie, więc kurde, ja nawet nie muszę robić wszystkich, jak normalnie to mi już wystarczy. <laughs> Znaczy nie, no im więcej, tym lepiej, ale no to jest takie już porządne. Jeszcze tutaj fajnie, tu są już takie górkowane tereny, więc tutaj będzie trudniej, więc nie wiem, zobaczymy. Ale kurde, tyle tego miejsca. Mamy tutaj od tej rzeki do lasu i jeszcze tutaj o to miejsce jest nasze. Tutaj obok naszego domu, więc tu nie wiem, można coś będzie zbudować czy coś. Ale kurde, ale się teraz cieszę. Chociaż w sumie, o, kurde, akurat się rozpadało, ale wiem, co by mogło się nam właśnie przydać, że w sensie na co nam się przyda więcej pola, bo na przykład jak tu będzie farma, to jeszcze potrzebujemy innych rzeczy, na przykład jakaś stodoła ze zwierzętami czy takie tam, więc no może jednak trochę by się przydało więcej, więc raczej wykonam sobie te wszystkie cztery rzeczy.
No i dobra, już nie przedłużajmy. Zacznijmy sobie może robić te pole. Tylko nie wiem, czy ten deszcz można przespać, ale raczej spróbujmy. I też przy okazji zrobimy sobie kamienną motykę w domu, bo drewniana to nie, ona nie wyrobi. Wow, znowu burza. Zauważyłem w ogóle, że ciągle na tej wsi są burze. O, deszcz już przemija. No i pięknie, dobra. Tak ma być. Okej. Tylko że kurde, my nie mamy stone'a, ale to na szybko wykopię, tylko dwa. Dobra, pobiegnijmy tutaj do moich, do moich kamieniołomów. <laughs> Dobra. I jeszcze chyba nie mam też drewna. No, to też patyki przy okazji jakieś weźmiemy z drzewek. Weźmy też może jedno na łopatę, bo zauważyłem, że nie mam. Albo w sumie wszystko sobie zróbmy kamienne, to jeszcze miecz. Okej, tak powinno być dobrze. I co my tu mamy? Tutaj jest takie jakieś drzewko, dobra. Zetnijmy je sobie. Proszę bardzo. Normalnie teraz klimaty jak z drugiego odcinka. Okej. Zróbmy sobie od razu to na deski całe. I teraz idziemy tylko do craftingu. Robimy wszystkie kamienne narzędzia i lecimy z polem. Trochę tych ziarenek mamy, czy tam nasionek. Okej. Nie to, to. Dobra, wreszcie. <laughs> A, w sumie postawmy już wszystko i tak. Motyka, łopata. No, <laughs> kurde. Nie lubię mieć zapchanego ekwipunku. Zróbmy jeszcze miecz. Okej. Dobra, teraz sobie to jakoś ładnie ułożę. To może tutaj, to wywalmy. To tu. No, teraz jest fajnie. I tak. Hmm, wszystkie nasiona chyba mam przy sobie. A nie, jeszcze w tej takiej skrzynce za domem były. No i zrobimy sobie jakieś fajne, mm, jakiś fajny montaż przy tym robieniu pola. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, to resztę się potem weźmie. Albo nie, czekajcie, przecież ja mogę tutaj pochować niepotrzebne rzeczy. Mm, to może nie, bo to było te takie drzewkowe. O, pieniądzów, pieniędzy to może lepiej tu nie chować. Może to. Okej, mamy wszystko. I teraz tak, wow, jaki parkour. <laughs> Ym, dobra. W sumie przydałoby się więcej tych motyk, bo jedna raczej nie wystarczy, no ale na razie zobaczymy. Dobra, więc zacznijmy robić tutaj pole. A, czekajcie, bo ja zapomniałem o wodzie. <laughs> No to fajne, fajne pole. Ym, a, ja nie mam wiaderek. <laughs> O, <laughs> no nie. Ym, hmm, Tej akcji, co wcześniej robiliśmy o tam, raczej nie powtórzymy, bo tutaj potrzeba by było zdecydowanie więcej tej wody. Dobra, no. Idę do sklepu. Okej, jesteśmy na miejscu. Dobra, i tutaj mamy wiaderka. Każde jest po mm, sześć rzepa. Więc dobra, weźmy sobie... Hmm, chociaż może czy więcej nie wziąć? A weźmy sobie dwa. A co? Raczej się przyda. I tak, po sześć rzepa. To czekajcie. Mm, kurde, <laughs> teraz nie mogę z tego wziąć jednego. Okej. Tak. I tak. Dobra, fajnie. A, no właśnie, <laughs> mi się to nie mieści. Um, no, dostaniesz gościu w gratisie miecz. On mi jest niepotrzebny, ja mam kamienny. Przyjmij to jako dar ode mnie. Będziesz mógł się bronić. Dobra. I wracamy do domu. Dobra, jesteśmy na miejscu. Ten materiał będzie mocno pocięty, no ale to w sumie lepiej, bo tak to... Znaczy po prostu staram się, żeby nie było takiego długiego odcinka jak ostatnio. Więc no... Zróbmy sobie nieskończone źródełko. Okej. Teraz trzeba tak... A, ja mam przecież łopatę. Dobra, rozkopujemy tak. Czekajcie, gdzie te drugie wiadro? Czemu mi je wcięło? To! Ej, zniknęło mi! Co za zdradliwa rzeka jakaś, złodzieje tu pływają, czy coś tam, jacyś niewidzialni. Nie, no nie da się, no. No i kurde mi ukradli sześć rzepa na te wiadro. Ja nie mogę. No co to ma być? Żeby rzeka mi kradła, kurde, mm, wiadra, tego jeszcze nie grali. Dobra, <laughs> ja nie mogę. Wykopmy sobie może tutaj jakiś tunel na tą wodę. Chociaż w sumie po co mi jakiś tunel? To wystarczy mi jedna woda, jedno w sensie takie no. Ach, jak ja nienawidzę mieć pełnego ekwipunku. Wystarczy mi jedna dziura taka i to zasili, to ma zasięg na pięć właśnie mm, takich zasileń pola. W sensie no, patrzcie. O, mamy jedno i teraz starczy nam na pięć w każdą stronę, czyli raz, dwa, trzy, cztery. A nie, jakie pięć na cztery. <laughs> Dobra, trochę dzisiaj jestem śpiący. <laughs> No, więc przepraszam. Ale nie no, mam nadzieję, że odcinek będzie w miarę okej. Dobra, mamy taki ładny kwadracik. I teraz na przyspieszeniu po prostu będę robił tego więcej. Czyli, że tak, raz, dwa, trzy, cztery. O, tutaj woda. Czekajcie, gdzie moje wiadro? Tutaj. I tak, lecimy teraz z oraniem pola.
Okej, skończyły nam się motyki. Mm, ale wpadłem na świetny pomysł teraz. Zasiejmy na razie to, co teraz mamy i będziemy mieli, kurde, pusty ekwipunek. To jest plan. Na razie będzie tak trochę tak chaotycznie. Mm, nie będzie, że jakoś poukładane ładnie tymi nasionkami. Ale no, potem to zrobimy kiedyś, jak będę, jak będzie mi się chciało. Na razie może być chaotycznie, bo to, to tylko taka kwestia estetyczna. Więc no, teraz zasieję sobie to wszystko. No dobra, więc mamy już tutaj wszystko, co mogłem zasadzić. I teraz lecimy zrobić więcej motyk. Okej. Tego już nie będę wycinał, żeby nie wycinać tutaj dosłownie już wszystkiego z takich nieco, takich nieco bardziej poza tematem rzeczy. Takim, wiecie, głównym tematem odcinka. Czekajcie, ja przecież muszę jeszcze do kamieniołomu wskoczyć. Ale patrzcie, w ogóle od razu mamy zdecydowanie bardziej pusty ekwipunek, więc to mnie cieszy. Okej. Zbierzmy sobie, no, trochę tego stone'a. Parę motyk sobie zrobimy, bo trochę ich tam będzie potrzebnych. Jeszcze nie będziemy wypełniać całego tego pola w ogóle tym yy, polem, polem uprawnym, <laughs> tylko troszeczkę, no bo trochę miejsca lepiej sobie zostawić, może coś tam innego będzie. Więc no, myślę, że po prostu pociągniemy na razie tylko ten pasek do końca. No i to by było na tyle w tym odcinku w sumie. Czekajcie, gdzie jest moje drewno? E, a ja nie mogę, zostawiłem je w tamtej skrzyni. I kurde, znowu leje deszcz. Co tu się dzieje na tej wsi? Ten deszcz jest bez przerwy, chociaż nie wiem, może tak mi się tylko wydaje. Może normalnie leje, ale po prostu nikt go nie lubi, więc się wydaje, że jest częściej. Okej, robimy motyki. Dobra, więc starczyło na trzy. No może być. Raczej powinno to nam wystarczyć jak na razie. Okej, więc ja teraz lecę robić dalej.
No dobra. Na razie postanowiłem, że może chwilka przerwy, <laughs> bo trochę przez ten czas wpadły mi rzeczy do głowy, które powinienem was, wam powiedzieć i ten, żebym potem nie zapomniał. Yy, więc tak, w ogóle mi się skończyły już te nasiona. A, czekajcie, jeszcze jedne mam. Okej, teraz już mi się skończyły, więc no, myślę, że po prostu teraz zrobię zaraz szybkie cięcie i dokończę sobie już na cięciu te pole. I ten, w ogóle przydałby nam się traktor też taki jak ma pan Zbychu, bo kurde, teraz tak patrzę, że tyle tego będzie, że ja to będę kurde godzinę zbierał i wpadłem na taki plan, że teraz właśnie zrobię na cięciu tutaj o całą resztę i potem po prostu ten, jeszcze poczekamy, aż to urośnie i sprzedamy to wszystko i zobaczymy, ile zarobimy i to będzie koniec odcinka. I potem już poza odcinkiem, poza nagraniem sobie zasadzę jeszcze raz taką właśnie kolejną porcję roślinek, tak jakby, to wtedy już starczy chyba na cały właśnie ten pasek pola. Więc myślę, że to jest dobry pomysł i teraz, no, robię cięcie i widzimy się po przerwie. Okej, więc patrzcie, całe pole jest skończone i teraz patrzcie na to. No, proszę bardzo. Też już poczekałem sobie od razu, żeby wszystko urosło i kurde, ile tego jest. Teraz to my dopiero zarobimy. Dobra, więc ja to teraz szybko wszystko zbieram. Kurde, ale się teraz cieszę. Już będziemy tak bogaci. Okej. Już kurde, nigdy więcej nie będę biedny. Dobra, wow, ile tego jest. Ja nie mogę. Okej. Dobra, jeszcze tu. Ten odcinek właśnie mam nadzieję, że wyszedł taki krótszy. No, bo właśnie taki miałem plan, żeby trzeci i czwarty były trochę krótsze. Ej, mi się to tak bardzo nie mieści. <laughs> O nie. <laughs> Kurde. Dobra. To zrobimy tak. Mm. Te nasiona... O, nasiona od razu sobie zasadzę. Na pewno starczy już nam na całe pole, więc no pewnie dam jeszcze, jeszcze raz przyspieszenie. Dobra, jest wszystko zasadzone. Kurde, ten... Trochę mi jeszcze rzeczy zostało. A, bo to są inne. Mm, ale...
Hmm, myślę, że... no nie wiem. Chociaż nie, może schowajmy. Myślałem, żeby coś wyrzucić, ale chociaż w sumie tutaj wszystko jest cenne, więc może pochowajmy trochę rzeczy po prostu do skrzynki. Na przykład te nici. Mm, nie wiem, jeszcze to. Chociaż nie, bo to będzie zaraz na sprzedaż. To jeszcze jakieś nasiona takie. O, proszę bardzo. To też na sprzedaż akurat. Dobra. Ogólnie chciałem powiedzieć, że niektóre rzeczy mam już takie jakieś, kurde, egzotyczne w ogóle. Ich pewnie nawet jeszcze nie będzie w tym takim farmerskim sklepie. Ale no, niedługo jak wejdą, to wtedy po prostu je sobie sprzedamy. Ale tego mam mało, więc to raczej nic nie szkodzi. I dobra, teraz jedziemy tylko do miasta. Dobra, już tutaj dojechałem na parking. Kurde, ten odcinek pewnie będzie króciutki, ale <laughs> nawet nie wiecie, jak długo go nagrywałem, bo tutaj jest mega dużo tych przyspieszeń różnych i cięć, więc kurde, nagrywanie akurat bardzo długo trwało. Okej, więc teraz tylko sprzedajmy wszystkie te rzeczy. Proszę bardzo, witam pana. Okej, niedługo właśnie powinny być też właśnie jakaś... Yy, znaczy, niedługo powinien być nowy spis takich rzeczy do sprzedaży. To wtedy pewnie te, których teraz nie sprzedamy, też się będą mogły sprzedać. Okej, kurde. <laughs> O, o, ja nie mogę. Ja nie mogę. Jesteśmy bogaci. Rzepa nam się nie mie-, nie mieści nam się, że, że psony nie mieszczą nam się w ekwipunku. Okej. <laughs> Ja nie mogę. Dobra. Ym, wow, jeszcze tutaj coś w ogóle wyleciało. Na razie wyrzućmy trochę tego, zaraz to podniosę, bo chcę tylko sprzedać na razie wszystko, co mogę. Czekajcie, tutaj ta kukurydza, o. Mm, to jeszcze mamy na sprzedaż. Poklikajmy teraz na wszystko tak na szybko, ale wydaje mi się, że to już wszystko. Dokładnie. No okej. Em, kurde, co my tu mamy? To się, o, to się da przerobić na takie rzeczy. O, tutaj mamy jakąś jedną nitkę, to ją można wyrzucić. Okej, to ja zaraz idę chyba do banku zamienić sobie te, te rzep, rzepy, ten, na takie papierkowe pieniądze. Nawet mi się nie chce liczyć, ile tego jest. Policzę poza nagraniem i wam pokażę teraz na ekranie. Ja nie mogę. Okej. <laughs> Dobra, to będziemy mogli normalnie zaraz kupować sobie jakieś takie poważniejsze rzeczy, normalnie jakieś materiały na stodołę i wszystko. To ja rozumiem. Dobra, więc to już by było na tyle w tym odcinku. Kolejny akurat będzie niespodzianka, co będziemy robić, więc no, wyczekujcie. Ale teraz pojawią się odcinki z innych gier, jak na razie, bo tego Farmcrafta teraz dużo było, więc no, pożegnajmy się tam, gdzie się wszystko zaczęło, to będzie fajne. E, Okej, więc no, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam spodobał. <laughs> Sorry, że taki nieogarnięty byłem, ale no, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!